Witajcie w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie z okazji pełni Księżyca w Koziorożcu. Pełnia ta będzie miała miejsce 21 lipca o godzinie 12:17. Pełnia jest to czas zakończeń, jest to czas podsumowań, jest to czas odejścia, odejścia od tego, co nam nie służy, odejścia od tego, kto nam nie służy. Są to też bardzo pobudzone emocje. Jest tutaj silny przekaz i intuicyjny, więc intuicja może działać ze zdwojoną mocą podczas pełni. Pełnia bardzo często wiąże się również z bezsennością. To pewnie niektórzy z Was mają, tak? Dajcie znać w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa, czy cykle księżycowe wpływają również na Was. Karta ta mówi o tym, że czas przestać obawiać się najgorszego. Znajdźmy równowagę w swoim życiu. Jeżeli byłeś zbyt uparty albo nieżyczliwy, powinieneś się do tego przyznać. To jest przekaz dla kogoś. Upór. Koziorożec symbolizuje upór, rządy, korporacje, wysokie stanowiska, osoby na wysokich stanowiskach, tak? Powinniśmy ubiegać się o coraz więcej w pracy. Jeżeli szukasz nowych kontraktów, kontrahentów, to tutaj podczas pełni zrób sobie plany, ale jeszcze nie podejmuj żadnych działań. Przestań wszystko kontrolować. Zdaj się na wszechświat. Jesteś już gotów. Jesteś gotów, aby wypracować sobie to, co chcesz osiągnąć. I ta karta przypomina, że wysiłek jest konieczny. Bez wysiłku niestety, ale nic tutaj nam nie przyjdzie z nieba. Kochani, zapraszam Was teraz do wyboru rozkładu dla Was na tę pełnię. Rozkład numer 1, rozkład numer 2 oraz rozkład numer 3. Który rozkład wybierasz Ty? Przechodzimy do rozkładu numer 1. Zaczynamy od kart Archaniołów i Przodków. I mamy białą wiedźmę, a więc bądź światłem. Spotykacie osobę, która jest takim światełkiem, jest taką iskierką. Podchodzi do Was taka osoba, młoda, mądra kobieta. Albo to Ty jesteś tą kobietą, to Ty jesteś światłem, to Ty dzielisz się swoją pieśnią, to Ty mądrze robisz coś z umysłu, z głowy. Słuchasz serca, ale bardziej rozum tutaj w tej karcie i Twoja intuicja decydują niż serce. Intuicja, masz intuicję, masz przekazy, sny, znaki. Absolutnie wspaniała karta. Może coś wizualnie Wam podpowiada, może kobieta o podobnym wyglądzie podejdzie do Was. Przypatrzcie się wyraźnie.
I przechodzimy do przekazu od żywiołu ziemi i powietrza. I mamy współczucie. Traktuj siebie łagodnie. Wybaczanie cię uwolni. Dojrzyj światło w sobie oraz w innych. Współczucie. Podchodźmy do ludzi ze współczuciem. Podchodźmy do siebie ze współczuciem. Miejmy współczucie dla siebie. Potrafcie zadbać o siebie. Powinniście zadbać o swoją energię. O to, żeby współczuć samemu sobie, traktować siebie łagodnie. Zwłaszcza w tym nerwowym czasie. Żywioł wody przekazuje nam wiadomość. Umów się na dzień zabawy z jednym lub kilkoma przyjaciółmi, a to spotkanie podczas pełni ze znajomymi gdzieś nad wodą, gdzieś niedaleko wody, może całkowicie zmienić wasze życie. Poprzez przyjaciela, przyjaciółkę spotykamy miłość, spotykamy bratnią duszę. Poprzez przyjaciela, przyjaciółkę spotykamy kontrahenta, gdzie nie wiemy nawet, że taką osobę byśmy mogli spotkać. To jest strzał w dziesiątkę, złoty strzał. Więc umawiajcie się, moi drodzy, dookoła tego czasu, bo jeżeli wybraliście ten rozkład, zapowiada się naprawdę wspaniale. I mamy kartę wolności, a więc wolność. Ktoś tutaj zostaje wolny, jest to rozstanie. Rozstanie długo wyczekiwane, rozstanie, które przyniesie ulgę. Opuszczenie czegoś, co ci już nie służy. Rozwiązanie sytuacji z nałogiem. Mówisz dziękuję, do widzenia, ja stawiam na siebie. Albo niektórzy z Was opuszczają narcyza, narcyza, narcystkę. Może też tak być. Tak. I wybierają wolność. Możesz też samotnie wybierać się w podróż. Samotna podróż dla którejś z singielek. Napiszcie, drogie kobietki, czy wybieracie się w samotną podróż? Może mężczyźni? Poproszę również w komentarzu o informację. Oraz karty anielskie mówią Wam skok kwantowy. Nie bój się wysoko mierzyć. Zwiększaj swoje priorytety. Podnoś poprzeczkę. Wcale nie jest tak, że stoisz w miejscu i o nie, powinnam obniżyć swoją poprzeczkę. Wręcz przeciwnie, masz skok kwantowy. Jeżeli wierzyłaś, wierzyłeś, dzieje się. Skok kwantowy, jeżeli chodzi o wiedzę, życie Ci się zmienia. Spotykasz osoby, które mogą zmienić całkowicie podczas tego dnia Twój światopogląd. Wszystko może się zmienić. Możesz poszerzać swoją wiedzę. Możesz zapisać się na webinarium, które dla Ciebie będzie skokiem kwantowym. Możesz odwiedzić jakiś kurs, możesz obejrzeć jakiś program, który zmieni Twoje życie. Obserwujcie, moi drodzy, bardzo bacznie i uważnie.
I przechodzimy do rozkładu numer 2. Archaniołowie i przodkowie mówią wielki nauczyciel, a więc potrzebujecie wsparcia duchowego, być może poszukujecie wsparcia duchowego. Zapraszam do siebie na usługi Arbitrum, czytania prywatne 30 minut 60, lekcje długi karmiczne, przesłania duszy, przesłania anielskie, czytania z kart tarota i wielu innych talii kart. Ale przesłanie tej karty brzmi również: wyciągnij naukę z duchowych doświadczeń. A więc to, co przeszedłeś, przeszłaś w swoim życiu, to zrobiło cię mistrzem. Możesz uczyć, jak wychodzić ze złych związków. Możesz uczyć, jak żyć, jak rozwijać skrzydła. Albo taką osobę poznajesz, która uczy ciebie właśnie w ten sposób. Przyjrzyjcie się temu mężczyźnie na karcie. Tu jest gołąb, tu idą informacje, tu idzie wiedza niesamowita. Możesz uczyć, może jesteś nauczycielem. Napiszcie, moi drodzy, jak to u Was? Czy słuchają mnie nauczyciele? Ja osobiście jestem nie dość, że duchowym, to jeszcze nauczycielem dwóch przedmiotów, BHP oraz języka niemieckiego, a więc piękne wiadomości dla rozkładu numer 2. A żywioł ziemi i powietrza mówi magia. Powiedz życzenie, uwierz w cuda, otacza Cię magia. Moi drodzy, powtarzam 3 razy, na głos wymawiamy swoje życzenia. 3 razy dziennie, po 3 razy. Trójka ma niesamowitą moc, to jest katalizator, gdzie stoi i zmienia wszystko. To jest magiczne słowo. Magiczne słowo powiedziane 3 razy ma magiczne moce, więc polecam Wam bardzo gorąco. Zapraszam również do odwiedzenia Arbitrum oraz subskrypcji kanału na YouTube, ale zapraszam też na media socjalne, Facebook, Instagram. Tam znajdziecie sporo medytacji i afirmacji. Otaczaj się magią, wierz w cuda. Cuda zdarzają się tam, gdzie ludzie ich oczekują. Oczekujcie cudów, bo to do Was właśnie mogą nadejść. I żywioł wody mówi: czekaj. Nie śpiesz się teraz z działaniem. Czekaj na stosowną chwilę, aby uzyskać lepsze rezultaty. Zobaczcie, ta syrenka, ona sobie czeka, ona sobie obserwuje, jest w roli obserwatora. Ona nie bierze udziału w dramatach, melodramatach. Ona nie podejmuje żadnej decyzji, bo ona ma komfort, że może nie podjąć teraz decyzji. I to będzie korzystne dla Was, jeżeli wybraliście ten rozkład. Podczas pełni nie podejmujecie żadnych decyzji, bo nie będą to korzystne decyzje i dlatego nie radzę, jeżeli ten rozkład, kochani, wybraliście. I mamy archaniołów, mamy mistrzów duchowych, priorytety. Król Salomon. Ustalaj swoje priorytety. Mądrze zarządzaj swoim czasem. Nie pozwól, żeby ludzie weszli ci na głowę i kradli twoją energię. Dzwonią z dramatami, dzwonią z melodramatami. A ty tutaj ustalasz priorytety, gwiazda od serca. Halo, ja potrzebuję czasu. Halo, ja potrzebuję przestrzeni.
Bierzesz ręce do góry i mówisz koniec z tym wszystkim. To jest mój czas, to jest mój dom, to jest moja firma, to jest moja przestrzeń. I ty ustalasz priorytety, przewodnik. Możecie też spotkać mężczyznę, jeżeli jesteście kobietami singielkami. Lew, baran, strzelec. Gratulacje. I przekaz anielski dla Was to życie. Nie lękaj się. Na bok odrzucamy wszelkie obawy, na bok odrzucamy strach. Jest tylko jedna z dwóch energii dobra. Miłość. Strach jest tą drugą, destrukcyjną energią. Energia, która niszczy nasz organizm, która niszczy nasze pole energetyczne, która niszczy nasz przepływ dobrej energii w czakrach, niszczy nasze zdrowie i niszczy naszą psychikę. I niszczy nasze życie. Dlatego odrzucamy w tym dniu lub 3 dni dookoła pełni, dzień przed, dzień w pełni i dzień po, bo pełnia trwa 3 dni. Pamiętajcie, kochani, tylko pozytywy, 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 pozytywy i odrzucacie wszystko, co Wam nie służy. Mówicie dziękuję, do widzenia, to nie moje brzemię. Jeżeli wybraliście rozkład numer 3, mamy tutaj z kart Archaniołów i Przodków strażnik kierunku. Wybierz swoją ścieżkę, a więc poszukujecie swojej ścieżki życiowej i duchowej, poszukujecie swojego miejsca na ziemi, poszukujecie swojego kierunku, może poszukujecie kierunku studiów, może poszukujecie kierunku, gdzie otworzyć biznes, dostajecie dotację właśnie w tą pełnię księżyca i wtedy otwieracie swój biznes, idziecie w tym kierunku, który jest Wam przeznaczony. Pamiętajcie, pełnia jest kapitalna na wizję, medytujcie, afirmujcie. Nowy kierunek, nowi ludzie i tutaj będzie mądrość, będzie siła i będzie upór. No lepiej być nie może. Macie protekcję. Brawo. Karty żywiołu, ziemi i powietrza mówią sanktuarium. A więc zrób sobie przerwę od świata. Spędzaj więcej czasu w samotności. Medytuj lub wybierz się w zaciszne miejsce. Miejsce mocy. Znajdźcie, kochani, miejsce mocy w waszej okolicy. Miejsce, w którym ładujecie swoje baterie. Miejsce, w którym się wyciszacie. Miejsce, w którym boso stopacie stopami po trawie. Coś pięknego. Miejsce, gdzie słyszycie szum wody. Oczyszcza się wtedy naturalnie przepływ czakr w naszym ciele poprzez dźwięki, muzykoterapię. Stosujecie muzykoterapię, stosujcie. Zajrzyjcie na Arbitrum, polecam. Facebook, Instagram. Tam macie różne częstotliwości hercy.
Ktoś powinien był to usłyszeć. I macie ochronę podczas pełni, a więc bardzo dobra dla Was wiadomość. Ty i Twoi bliscy, ale i Twój dobytek, dostatek, jesteście bezpieczni i chronieni przez niebo. Ja polecam modlitwę do Anioła Stróża. Kto z Was zna modlitwę Aniele Boży Stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy. Bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Piękna modlitwa. Tej modlitwy nauczyła mnie moja babcia. Ta modlitwa zawsze mi pomaga. Tą modlitwę odmawiam codziennie rano po otworzeniu oczu. Tą modlitwę odmawiam jadąc samochodem, idąc na spacerze, robiąc zakupy. Polecam nauczyć się, polecam odmawiać, zmienia życie. Czujemy się zaopiekowani, czujemy, że mamy opiekę anioła stróża, który zawsze wśród nas jest. Każdy dostaje w tym życiu anioła stróża, który jest z tobą. I wy macie ochronę i macie silne połączenie z aniołem stróżem, jeżeli trafiliście na ten rozkład zwłaszcza. A mistrzowie duchowi mówią: Mojżesz, opanuj sytuację. No, tu się będzie działo u Was podczas tej pełni. Pełnia to takie nabuzowane emocje, to wypowiedzenie czegoś i później żałowanie. To naprawdę taki czas, gdzie no, nie jedna burza może się rozpętać. No, ale Ty jesteś Mojżeszem. Ty masz moc, żeby to opanować. To Ty opanowujesz sytuację. To właśnie Ty opanowujesz tą sytuację. Na imprezie jest wieczór, jest noc i naprawdę emocje sięgają zenitu. Kto z Was wybiera się w jakieś takie miejsce i tutaj może być to też nad wodą, bo tu czuję woda, emocje. Tu może być jakaś drama, jeżeli chodzi o związki. Coś wyjdzie, coś wyjdzie pomiędzy Wami i tutaj Ty będziesz musiała opanować tę sytuację. Nie ma wyjścia. I przesłanie anielskie brzmi od nowa. Uspokój się i pozwól odpłynąć natrętnym myślom. A więc potrzebujecie odnowy, potrzebujecie spokoju, potrzebujecie pobyć w zacisznym miejscu, potrzebujecie regeneracji duszy i ciała. Zapraszam, słuchajcie, ktoś z Was potrzebował to usłyszeć po kryształy tutaj do przestrzeni Arbitrum. Tutaj mamy plasterek agatu. Agat jest bardzo dobry na równowagę wewnętrzną, na uspokojenie emocji. Także gorąco Wam polecam, ale także labradoryt. Niesamowity, słuchajcie, kryształ na sny, wizje, znaki, naprawdę polecam gorąco.
I od nowa regeneracja. Regeneracja i pójście do przodu, ale bez tej regeneracji Ty nie pójdziesz do przodu. Jeżeli nie wyciszysz się, jeżeli nie spojrzysz na coś z innej, szerszej perspektywy, nie ruszysz do przodu. Daj sobie czas na odnowę. To jest czas dla Ciebie. Nie sprzątaj non-stop. Nie mów, że nie, ja muszę zrobić to, to, to i wszystko poczeka. Nie, to nie poczeka. To Ty potrzebujesz tego, żeby móc jeszcze więcej zrobić, żeby móc jeszcze głębiej odczuć, żeby móc podejmować jeszcze ambitniejsze decyzje. Życzę Wam wspaniałego, wspaniałego dnia 21 pełni Księżyca w Koziorożcu. Z uporem idziemy po swoje. Zapraszam do subskrypcji kanału Arbitrum, ponieważ dla subskrybentów będą specjalne czytania tylko dla zasubskrybowanych oraz pytania z wahadłem. Zostawcie serduszko, udostępnijcie dalej. Ściskam Was gorąco. Pozdrawiam.